Tej swojej wrażliwej części, bo my musimy też pamiętać, że mamy taką część wrażliwą i mamy też tego zdrowego dorosłego, tak? Bo my w terapii schematów zmierzamy do zdrowego dorosłego, czyli do tego zdrowego dorosłego, który okazuje emocje, kiedy się złości, to się złości, tak? Tylko że wszystko jest bardzo w dużej równowadze, a nie jest nadmierne. I kiedy pacjent miał usiąść na krzesło wrażliwej tej swojej części, to on powiedział, że on nie widzi tej wrażliwej części siebie, tylko w postaci swojego syna. Tak? Że on gdzieś tam widzi tą część wrażliwą w postaci swojego syna i on jak gdyby nie ma tej części wrażliwej, że w nim nie ma tej części wrażliwej. I my też pracowaliśmy, żeby odbudować tą część jego wrażliwą i pokazać mu, że ta część jest wrażliwa, że on jest. Bo on powiedział, że on nie chce się przyznać, potem doszliśmy do tego, że on jest słaby. Nie? Że on gdzieś jest ta część w nim wrażliwa, ale ta część wrażliwa to będzie część bardzo słaba. Nie, on jakby nie chciał nam